Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Mhm.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Milacker, ze mną jest Wistflur.
Siema.
I tam gdzieś w tle jest sobie Paweł,
Siema.
który ma connection lost, bo gra na Macu. W sensie na komputerze z McDonalda.
Nie obrażaj, dobra?
Komputer z McDonalda.
Na hamburgerach gra.
Tak, gram na hamburgerach.
Let's go long.
I pooszczędzał zamiast grać na Big Macu, to stwierdził, że sam ser i szynka wystarczy.
I w our team we got two ruskie, więc no zajebiście.
Aha! Ja zapomniałem, że oni są szybsi od nas. Dostałem tapa.
One low middle. O kurwa, trzech mid, three middle, three middle, go long, go long, go long, go long, go long, go long, go long. Dawaj, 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 dawaj.
Kurwa, masz akcent jak Hindus.
A ja.
Hello.
Dojeżdżają.
Nie ma to jak umierać od pierwszej wystrzelonej kuli.
Jest dojazd.
To mi się teraz loading screen, kurwa, ten zawiesił? O co chodzi?
Co ty zrobił?
Last long, last long. No, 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 sorry, sorry, shorter, shorter.
Właśnie nic nie zrobiłem.
Nie mówię o tobie.
Ja?
Patrzyłem na Kamila, jak gra.
Ty, Wasyli, ty, pani Maju, speak to mikrofon? Ruski jest?
P90 na B. Go B.
Powiem tak. Będzie ciężko, jak Paweł do nas nie wróci. Bo to.
No, zapowiada się, że może to się skończyć.
Chyba masz jeszcze minutę albo 2 minuty na bana. Flash górą.
A ja jestem fizycznie w grze, tak?
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Kurwa! Ja pierdolę, jest 12 godzina.
On wszystkich tym geek.
One more car. What the fuck, can you push yellow? Śmieciu. Ej, to jest dwóch na B? Jak oni zagrali, ty? Oni byli w pięć.
Trzech było.
A nie pięciu?
Ja zabiłem jednego, drugi mnie wyjaśnił.
No ja zabiłem jednego, a ty nie powiedziałeś, że jest u góry, że jest na dole, z tyłu.
Nie był u góry i nie było z tyłu.
No. No.
Widziałem tylko tego przy boksie, który mnie zabił.
A to nie powiedziałeś box. Gdzieś ja się musiałem domyślić, mordo. Myślisz, że ja jestem tym.
Podobno grasz na węch.
No ja, ale katar mam, więc nie czuję wszystkiego. A może zostanę, będę garba pilnował, co? O, mama Sitka zaatakował kogoś.
Plant.
Wiecie co, to się chyba mi nie załaduje. Ja spróbuję ubić aplikację, w sensie grę.
Middle. Jest jeden mid na tym.
Dojazd. Jest na midzie?
Nie wiem, chyba short albo co to.
Podchodzę shorta.
Spadł na dół. O, ale pięknie.
Masz jeszcze 2 minuty, Pawciu. O, tam MK była, mogłem ci wziąć. No cóż.
Mam SG do oddania.
Obejdzie się. Nie chcesz tym grać? A chcesz kołacha?
A.
Dawaj.
Wiecie, co było przyczyną?
No.
Że nie uruchomiłem tyldy, kliknąłem K. On chciał uruchomić mikrofon.
Mhm.
W Macu masz tak, że Mac zabezpiecza ci wszystkie aplikacje,
Żadnej.
Aha.
żeby nieautoryzowanie ci nie używały. Z racji tego, że z CS-a nie da się tak po prostu wyjść, to tworzyło mi się okienko systemowe, czy dać dostęp i gra się nie mogła załadować, bo komputer nie pozwalał jej ten puścić, dopóki ja nie podejmę decyzji, nie?
Ja. A wiesz, co ja ci powiem? Masz kurwa minutę, żeby wejść, bo dostaniesz bana na pół godziny.
No i właśnie już odpalam grę.
Miejmy nadzieję, że się wyrobisz. Loczuś, może safety zagramy, co? Jest 2 na 5. Dobra, 2 na 4. Powoli wyrównuję szanse.
Dawaj, dawaj, ciśnij, ciśnij.
Jest jeden mid na pewno, bo granat poleciał.
Ja pilnuję trupa, żeby pleców nie wszedł.
Patrzysz. 2 na 3. 2 na 2.
Biegnie. Dobra.
Nice. Dobra, próbujemy?
Ta.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Czekaj, Paweł, bo gramy na smak.
Dobra, jestem.
Flash. Wyjście.
Gdzieś jest... On jest na A.
Jak sy jebnął po oczach, <laughs> kurwa.
Ale ci to streamuje, czy co?
Nie, on ogląda, jest już w grze.
Tak. Jakby ci to powiedzieć, nie wiem, czy wiesz, ale flesze się rzuca przeciwnikom, a sobie w ryj.
Plant na to na...
Loczek, ogólnie to podjebałeś mi ace, ale wybaczam ci. O kurwa. <gasps> Ty śmieciuchu!
Jestem.
C, ruski, żeby mnie kroić?
Nie, po prostu musiałem nóż wytrzeć.
Ty, Paweł, ale pierwsza runda i możesz grać fulla, nie?
Tak.
<laughs> No ta.
Nie ma tak wchodzić do meczu z wynikiem 4-0, nie?
<laughs>
Czekałem na to.
<laughs> To się nazywa pay to win!
To się nazywa przyjść na gotowe.
Tak. Jadę was na haksach, kurwa.
Dobrze. Fleszuję. Po lewo jest.
Fleszuję.
Przeładował.
Palę.
Dwóch tunel!
Dół? Cofaj.
Palę, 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 palę.
Cofam, patrzę, ty spawn. Chociaż czekaj, ty dwóch to tam jeden, to wszyscy są. One side. Patrzysz? Maybe we can rotate.
Dobra, zdjęty.
No, dobra, chodź.
To jeden.
Kurwa.
Paki nie mamy.
Chuj po bombie.
Smoke.
Ja jestem under, Loczek.
Flash.
Chcesz wejść?
Nie.
Dobra, to chodź, obiegówę zajebiemy.
Mamy czas. Long czy short?
Shortem chyba, co? To ja normalnie, ja sprawdzę midę.
Na cicho czy normalnie? Czy trupa?
Dawaj, 20 sekund.
O Jezu, średni ten flash. Plant na shorta.
Sprawdź site.
Nie, plant na shorta.
Ja zejdę. Maloła jeden.
Longie. Long?
Jeden. Nie, nie, nie. CT1.
Jest short. 77 minut. Nice.
Nice, bitch. Pięknie.
Nice.
Kurwa, ale idzie.
Ja wypestkowałem gościa z shorta.
Masz bombę. Chcesz dropa? Loczuś? Bo mam za dużo. Kała?
Możesz dać kałach.
Kała? Ty, Wasili. A to chuj. Nie dla ciebie. Nie.
Nie dla psa, dla pana to.
For purple.
Możesz dać.
Gdzie lecimy?
B.
No, przekonał mnie. Jebany.
Нет, не дам тебе.
A co ty dasz? Dupa. Good. Dawaj, poszli.
Ale po gałach dostałem.
O kurwa, two side, two side, two box, two box. Nazad, chuju, nie blokuj. Kurwa. Ja ci gawari dwa side, bliet. Masz pakę tam, Paweł.
Ach.
Jezu.
Myślałem, że mnie nie zobaczył w tym smoku, bo ja go już widziałem. Jest po lewej stronie był. Na tam mam, na boksach. O, tu jest. Dobra.
Też myślisz o tym samym? Tylko wiesz, Loczek, raczej na A są, skoro pakę jest przy tym.
Czyli żeby sobie spać. Co? No chyba jak mają pakę, to chyba wiedzą, że są.
O, ale kurwa jebany się skradł, pierdolony Niemiec.
Paliłeś mnie? A, bo ty zabijesz od tej strony.
Nie.
Wrzucam szyszkę im.
Kurwa! Na karze jest. 30 dostał. Jeden kar. Czas 30.
Próbować?
No próbuj, kurwa. Na samochodzie awka.
56.
Oh, no to loła miał. Ode mnie dostał 29 w dwóch. Kurwa, gdybym miał kałacha. Aj. To SG. No cóż, bywa i tak.
Zagrajmy PM-y.
No, jak ja już kałacha kupiłem!
Dobra, to ci pokażę, jak się raszuje.
To tak samo.
No, pokaż. Loczuś, kurwa, zostanie złożony w dechę. <laughs> Co jest? Ej, wyskoczył mi jakiś błąd dziki, dziwny.
No, tak się raszuje.
Under był jeden.
A WP stoi.
Under był jeden. Gdzie jesteś, Luczek?
Jest tam na tym, pilnuje.
Na boksie, to cofnij.
Jest dalej under. Na dole będziesz miał. Paweł nie z granatem w ręku.
Kurwa.
Nie bawi się w samobójcę.
Dobra, czekajcie.
To co, został tylko Rusek i ty.
Tak.
Miała WP.
Ty masz bombę?
Mam.
To dobrze, on cię tutaj ubezpiecza. CT go rozjebało, musisz uważać.
Czemu mu nie ufam?
Będzie szedł na ciebie na pewno zaraz.
A skąd?
Stamtąd, gdzie był ten Rusek.
Short?
No jeżeli to jest short, to tak, widzisz?
Kurwa. Musi podejść, ja gram na czas. Kurwa. A mi wyjebał bułę!
Ale chyba nie rozbroi.
Chyba nie ma kabelków. Nie ma kabelków.
Zdążę.
Nie. Nie ma kabli. Good job. Kabum Rico.
<laughs> Kabu.
Oglądałeś Pingwiny z Madagaskara?
Ty
Mhm.
No to.
ostatnim pociskiem w magazynku cię zabił.
No. Last half.
Gandalf.
Blue. Masz. Kić, kić. Pszt.
Weapon on the ground for you.
Sukasznikow, suczka.
Bieruj strzelajku z karabinku. O kurwa, Loczek, ty też kupiłeś AWP.
Flashbang.
Patrz under. Taktyczny.
Kurwa, przecież flesza powinien dostać.
O Jezu, a w tygiel mi zajebał Itachi. Na beczkach, Loczuś. Bućki.
Jednego zdjąłem.
Drop smoke, take bomb and go away.
Jak się przełącza spektrę pomiędzy różnymi osobami, które działają?
Klikasz lewy, prawy myszek, masz takie małe napisy.
Dobra. Okej.
Ja behind.
No przez smoka, nie?
Plecy jej robi. Adin ciomka.
А что ж ты раньше молчал, мой ты хороший?
Ja ci prędzej gadał, kurwa. Babo, słuchaj się.
А как, блядь, на...
Ty mi nie kakuj, bled, boś go słyszała prędzej, mi nie pierdol. Nie dyskutuj. Do garów. <laughs>
Dobra. Dobra, w końcu.
Ты поляк, блядь?
Nie.
Кто ты, воин?
Z Ukrainy. Z Niemców. Czekaj.
Ты не похож на хохла.
O Jezu, babo, graj, nie pierdol. Dobra, gram CZ-kę. Idzie ktoś ze mną na ten?
To jest niemożliwe. Nie.
Co jesteś niemożliwy?
Family friendly do garu.
O! Long one. No. One long. Dwa long. Bomba long. I cej. O kurwa. Uuu.
Myślałem, że go ściągniesz do tego czasu.
Wlazłem mu na głowę, stary.
Ale zagrali w fejka. Kurwa, loczek.
Kurwa, to jest double pistole wziął.
No, beretki. Broń dla nubów. <laughs> Tu masz jednego, a drugi na sajcie. O.
Pograne.
54 w dwóch.
Loczek, wiesz, że z tego szybciej możesz strzelać, nie?
Ja wiem, ale wiesz, że muszę wtedy się skupić, żeby <laughs> bardziej klikać, tak że mi celność spada. <laughs>
No ale by się zabił. O, pizda.
Raszuję trupa.
Next time you can maybe ask if you wanna play Force or something like this. Do kurwy nędzy. Sam jestem bez, zajebiście. Dzięki, chłopaki. Ciomka.
94. 6 HP 1.
Ciomka, bliet.
Kurwa. Na skrzyni był.
Trzech przy midzie.
B.
Jeden ma 6 HP. No.
Bomba B.
Sam jesteś Mbappé. Kałacha mieli. Miał kałacha.
Po bombę przyjdą pewnie, nie?
No muszą.
Masz jeszcze minutę.
Ale kurwa timing, nie? Bo słyszałem tego w Underze, jak raz tupnął, nie? Kurwa, i widzisz, to jest, powiem tak, to jest kurwa timing, nie?
Ten Itachi coś mocny jest, nie?
To jest w tej jebanej grze timing. Jak nie masz szczęścia, to chuj. To gra cię wyjebie w dupę. No i co będziemy?
Ale dam ci decoya, będziesz happy.
Może będzie, co każdą rundę będziemy kurwa forsować?
Chuj,
Nie no, ja mam MK.
biorę snajpera.
No ja, ale wiesz, nie grasz fulla. Ja teraz kupiłem Famasa, bo bym zagrał MK, to bym się zesrał następna runda. O, zaraz zginiesz z tą M-ką. Bo cię wypestkuje dzban. Dobrze.
Pozbyłem się najgorszego.
One more under. Ruskie, ty maybe you can give info.
Widział pakę?
O.
Kurwa.
Thanks, Vladimirs.
Zabiłem na daleko został.
Under jest.
Karze.
Paweł, chodź.
Idę. Bo to jeden gościu mi się pokazał, myślałem, że
No już i...
Ostatni na karę.
ten, ale... Fuck, co jest?
Tam jest. Czasu nie mamy.
O kurwa, flashem dostałem jeszcze.
Kurwa, loła ma. 63.
No za karem. Gra na czas, pistoleta.
Pistolet.
Paweł!
Życie.
Pizdo.
Śmierć.
Aj. Aj, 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 aj.
Co, gramy, nie gramy?
No. Jeszcze jakieś any questions? <laughs> Nie, no idę kurwa z tą zmywarką z Rosji. Amika. Nie, Amika to nie jest z Rosji.
Tylko flashem od razu ładuję.
Wazelinka. Kurwa, ruska zmywarka.
Po co ten flash? Przejdź tam. To jakieś smoki u nas.
One long.
Mida nie patrzę.
Черт.
Dwa long. I cej.
Idę.
Uważaj, bo jawka jest. Take it out. Prawie. Gdybyś nie tańcował.
Loczek, robisz ich. Nawet żółtek ci pomaga. Paweł, uważaj. Prawie.
Kurwa. Prawie zrobił, kurwa killa, nie?
<laughs> Trochę szybciej, trochę szybciej. Last long probably. Or no, they took bomba. Dobra, Paweł, zostań na... Tu się schowaj. O. I czekaj. I starczy.
I starczy, tak?
<laughs> Dobra. Good job.
Musiał dostać.
No dostał. <laughs>
Good job, русский.
Ty ruski.
А ты?
A no tak, bo przeżyłem.
Polski. Daj dropa. Mateusz, kup mi MK. B4-2.
Kto?
O Jezu, kurwa, Paweł.
Co?
Kup mi MK, proszę cię.
No już, czekaj.
B4-2. No, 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 weź. B4-2.
Trzymaj to.
Dobra, i ty se kup to samo, B4-2. Kurwa, jak ja cię nazywam, Mateusz? Pierdolę, bo już kurwa z tyloma ludźmi gram jak ten i już mi się jebie potem dyskoteka.
Tak.
Short! Short, blade.
Nie, to proszę.
Long, no. Zabiłeś go?
One more, one more.
Tak, zabiłem go, ale gościu wiedział.
One more short.
Wiedział, że ten, bo słyszał tupnięcie. Sorry. I didn't mean to.
Nakurwiaj w nią granatami.
Минус 42 short.
42. Ja na longu jestem.
46. Half HP short.
Kurwa, prawie go ubiłem.
Dobra, mam pakę.
A WP uważaj.
Ktoś se rzucił. Ej, zastanawialiście się kiedyś, jak naprawdę działają granaty
Cicho, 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 czekaj.
Cicho.
oślepiające? No.
Cicho. Czas.
Siała baba. Kurwa, chciałem jeszcze wziąć AWP. Masz wazelinka. O kurwa.
Na B jeszcze nie weszli.
No podejrzewam, że mogą się wjebać.
Trochę to kierujemy.
Dzięki. <laughs>
Dajemy radę, Paweł. Agencie 008.
Ja pierdolę.
Przebiłeś agenta 007.
Przebił Bonda jebany. O, gdzie strzelają?
Mid. Nikt nie patrzył mida i weszli.
A B?
Nie. Po prostu wkradli się midem.
Shortem.
I non stop tym shortem wchodzą. Znowu jeden gra eko, a drugiego na AWP stać.
O, bliet. Short. AWP.
Бомба short.
Jest jeden na B.
Witam na ten, na B.
Dobra, i loczek AWP jeszcze jest u ciebie, a jeden jest B. I żółty patrzy.
No, Loczek zostaje sam.
Cicho.
Dawaj.
Asystę mam.
Nie wziął paki. Ja pierdolę, nie. Ty, ale bez kitu tak dziwnie se strzela ten Itachi.
No.
Dobra, może dostać za wszystko taktycznego. Maybe eco. And the last round we gonna play full.
Nie.
Amazing. Fantastic. Rewelacja, kurwa.
<laughs> Zagram eko na...
Fantastic, fantastic.
Rewelacja. Na patyku.
Lody, lody.
Ruski tu kurwa, kajs ty staju, suka.
I'm Ukraine.
Okej, ty tam możesz być z Ukrainy, ja do żółtego gadam.
Я не понимаю ни английский, ни польский.
Cicha.
He's not talking to you.
Graj, don't cry.
Bezpieczną do tyłu.
Short. Nice, good Kobe.
Long.
Dobra, czysto. One long. Or two. Żółty, you know how to speak?
Easy, blade.
GG.
No problem for carry. O, kurwa, stary najebał killi.
You're welcome.
Ja pierdolę, jakie dzikie akcje.
Podpalacz.
Czwórka z plusem, dwa razy prawie ejsik, nie? I byłby ejsik, nie? No coś kurwa to wszystko.
Chciałem tylko powiedzieć, że najwięcej obrażeń od podpalenia było ode mnie, także.
<laughs> 19, jeden przeciwnik stał 2 sekundy w Mołotowie.
<laughs> Cholerny piroman. Nie zabija, tylko cię ten cieszył z tego.
O, ale stary, idzie ci coraz lepiej. 019. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Do następnego. Ciao!
Trzymajcie się, cześć.
Siema.